W tej grze nie możesz przestać pracować. Przez cały czas obserwuje cię twój szef, który widzi twój każdy ruch i nie chcesz wiedzieć, co się stanie, jeżeli cię złapie nie pracując. Oglądaj do końca, aby zobaczyć, czy udało mi się uciec z tej pracy. O, ktoś dzwoni, odbierzmy. Halo, halo. Jest rodzinny kryzys, musisz natychmiast wrócić do domu. A więc dobrze, musimy poprosić menedżera, aby wcześniej wyjść z pracy. Dobra, wbijamy do menedżera. Dzień dobry panu. Świetnie pan wygląda jak zawsze. Chcesz wrócić do domu wcześniej? Nie możesz wyjść. Nie teraz. Nigdy! Wróć do pracy. Pff, nie będziesz mi mówił, co mam robić. Sam se znajdę sposób na... O, czy ten gościu do mnie psytnął? I Tomasz Anderson do nas przemawia. Mogę ci pomóc wyjść stąd, ale potrzebuję przysługi. Chcę ozdobić swoje biurko ślicznymi obrazami zwierząt. Czy mógłbyś coś dla mnie ukraść? No, zobaczymy, co da się zrobić. A więc rozejrzyjmy się. Ty, czy ten gość ma wronę jako zwierzątko domowe? Nie no, zazdroszczę, stary. A mamy kolejnego kotka. Szef nas cały czas obserwuje, jak widać. Ty nie śpij, bo cię okradną. O, znajdź miejsce do pracy, szybko siadamy, siadamy, pracujemy, pracujemy, proszę państwa. Czy to szef właśnie sprawdza, czy ja pracuję? Nie, o nie, o nie, o nie, to umieram, nie. Dobra, wstajemy, proszę państwa, nie boimy się szefa. Dobra, Ziutek, mam wszystkie obrazki dla ciebie. Dziękuję, moje biurko wygląda o wiele lepiej. Aby uciec z biura, potrzebujesz zebrać 6 dyskietek. Będziesz musiał je włożyć do maszyny za biurem kierownika. Susan z Human Resources może podać ci pierwszą. Susan, dawaj mi twoją dyskietkę. Thomas cię wysłał? Możesz mieć moją dyskietkę, ale najpierw potrzebuję twojej pomocy. Te komputery muszą być włączone w pewnej kolejności, ale nie mogę tego zrozumieć. Kliknij na ekrany komputerów, by je ponownie uruchomić. Pierwszy komputer ma etykietkę B, a więc włączamy B. Dobra, działa. Teraz odpalimy ten. Oj, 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 kłopoty. Mam nadzieję, że szef tego nie zauważył. Cyk, cyk, działa. Pyk. I uwaga, ostatni komputer, zadanie ukończone. Wielkie dzięki. Dobra, dawaj tą dyskietkę i zwijam stąd, idę dalej szukać wyjścia stąd. Idziemy dać dyskietkę temu ziomkowi. Oto fioletowa karta kluczowa, aby otworzyć departament finansowy. Znajdź Mike'a tam, może ci pomóc uciec. Wbijamy więc do departamentu finansów. Wow. Siema Mike. Ty chyba jesteś Mike? Hej, chcesz się stąd wydostać, co? Mogę ci pomóc, ale najpierw pomożesz mi znaleźć moją teczkę. Znajduję się tu gdzieś w departamencie finansów, ale nie wiem dokładnie, który pokój. No i dobra, musimy najpierw się schować, usiąść, pracować. Pracujemy sobie elegancko, ten psychol już tu idzie. Dobra, szukamy teczki Mike'a. Wydaje mi się, że jakiś pracownik ją ukradł po prostu. Ręce do góry, wyskakujcie z teczek wszyscy, raz, raz, raz. Nie zrobiło to na nich wrażenia, ale tu mamy pokój wypoczynkowy. Może tutaj jakaś teczka, coś? <gasps> Chyba mamy teczkę, tak jest, bierzemy teczkę i zawijka. Mike! Nie mogę uwierzyć, że to znalazłeś. W pokoju wypoczynkowym ukryta jest dyskietka. Wystarczy popatrzeć na obrazy. Popatrzeć na obrazy, mówisz. To jest ten pokój. Tu mamy obrazy.
Cyk. Oj, dobra, mamy safe i mamy kształty, a te kształty już gdzieś widziałem. Tu mamy kółka, ile tych kółek? Raz, dwa, trzy. Cyk, trzy. Czerwony, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kwadratów, raz, dwa, trzy, sześć, dziewięć, dziewięć kwadratów. No i trójkątów, raz, dwa, trzy. Wpisany cyk i tak jest, safe otwarty. Dyskietkę sobie zabieram, cyk. Dobra robota w znalezieniu twojej drugiej dyskietki. Weź tą żółtą kartę klucza, która otworzy drzwi do obsługi klienta. Recepcjonista może ci pomóc. Dzięki, Mike, za te rady. Właśnie idziemy do obsługi klienta, proszę państwa. Bijamy do recepcji. Dzień dobry, ale tutaj nawnoszone buty brudne. Jak mogę pomóc, droga pani?
Excuse me, could you water these dying plants?
Przepraszam, czy możesz podlewać te umierające rośliny? To takie złe spojrzenie.
It's such a bad take this water.
Aha, czyli mamy po prostu wziąć konewkę i podlać kwiaty. No jasne, nie ma problemu, już podlewamy kwiatki. Plum, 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 plum. Ostatni kwiatek, cyk, 12. Dziękuję, byłam dzisiaj tak zajęta, że po prostu nie miałam czasu.
Thank you. I've been so busy today.
Oto niebieska karta dla działu marketingu, jest obecnie w budowie.
I currently under construction. Oh geez, to find the technician for that.
Aha, i jeszcze się drzwi zepsuły, trzeba poszukać technika, żeby je naprawił.
Follow the footsteps on the floor. The technician's
Świetnie. Mamy iść za tymi śladami, bo podobno to są ślady technika. Oj, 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 zapomniałem, trzeba usiąść i popracować troszkę. Dobra, szefie, no dajże spokój, dajże spokój. Witam, panie techniku. Cześć, czy mógłbyś mi pomóc? Kamera studyjna umarła i potrzebuje wielu baterii. I mamy znaleźć dla ciebie baterię do kamery, tak? 15 baterii mówisz. No dobra, o, i mamy pierwszą bateryjkę. Cyk. Okej, te baterie prowadzą mnie gdzieś na jakieś zaplecze. Menedżer nie może tu wchodzić. O, fajnie, jesteśmy bezpieczni w końcu. Chryste, panie, to jest jakiś tor przeszkód. Co to w ogóle jest? Oj! A dobra, prezes tutaj nie wejdzie, pocałuj mnie wiesz gdzie, gościu. Na spokojnie, bez stresu, cyk, bateryjka. To jest właściwie bardzo niebezpieczne, no ale czego się nie robi, żeby pójść do domu. I lecimy, cyk, cyk, o, nie stresuj mnie, nie stresuj mnie. Dobra, to jest chyba ostatnia przeszkoda. Okej, mamy cyk. Nie, no nie! Dobra, przeszedłem to na nowo, jesteśmy, proszę. No jeszcze bez jaj. Boże, czekajcie, że jak teraz umrę, to całą grę od nowa będę musiał przechodzić. Dobra, tu trzeba mieć dobry refleks, cyk. Czekamy na żółte, jest. Ostatnia prosta, jest, mamy to. Uwaga, kończymy tą misję, Sezamie, otwórz się. No i zjeżdżalnia na koniec, czy może być lepiej? Czy dotarliśmy właśnie do sekretnego pokoju woźnego? Ojej, mamy śrubokręt do naprawienia drzwi. Panie techniczny, mam baterię. O, a ty cały czas tu stoisz? O, znalazłeś mój śrubokręt, weź moją niebieską dyskietkę. Aha, i mam sobie wziąć śrubokręt do naprawy drzwi, okej. A więc obecna misja: napraw niebieskie drzwi do departamentu marketingu. Ale w międzyczasie trzeba sobie trochę popracować. Co się dzieje? Okej. Wow, zdaje się, że zginąłem. Ale od czego ma się robuxy, proszę państwa? 29 za odrodzenie. Jesteśmy z powrotem. Dobra, trzeba odwalić roboty technika, naprawić drzwi do działu marketingu. I jesteśmy. Witam, kierowniku. <laughs> Lider budownictwa. Zatrzymaj się tam, przyjacielu, to jest teraz budowa. Nie mogę ci pozwolić przejść, dopóki ta ściana nie zostanie ukończona. Aha, jego koledzy zwlekają, więc mogę sam postawić tę ścianę. Nice. Dobra, daj mi to, ta ściana będzie tu stała w 5 sekund. Cyk, patrz. Ja jestem pracownikiem, proszę państwa. Dajcie mi tylko materiały. Cyk.
Ciach, bierzemy kolejną pach. A wy coś obijacie dalej robić, proszę państwa, robota się sama nie zrobi, ciach. Bez młota to nie robota, tak? Idziemy stawiać ściany. O, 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 o. Ej! Było blisko, było blisko. Cyk, mamy ścianę skończoną, panie szefie. Dzięki, dzięki kolego, możesz przejść. Jeden z moich członków załogi znalazł dziwną dyskietkę, powinieneś go poszukać. Siema, Zomusie, masz może jakieś dyskietki czy coś? Nie wiem, o czym mówisz, nie widziałem dyskietki od lat. Co ty, gościu, pod kamieniem żyjesz czy co? Może w tym pokoju się czegoś dowiemy, witam. Tak, znalazłem dyskietkę, ale mam większe problemy. Zgubiłem moją skrzynkę z narzędziami w tym labiryncie. Jeśli dasz mi skrzynkę z narzędziami, dyskietka będzie twoja. No dobra, znajdźmy tą skrzynkę z narzędziami. Ten labirynt jest przerażający. O, mamy skrzynkę, dobra, trzeba odsunąć ten regał. I mamy skrzyneczkę, proszę państwa. Idziemy dalej. Ziomek, oto twoja skrzynka. Znalazłeś to dzięki, kolego. W sali konferencyjnej jest czerwona karta dla działu technologii. I dostaliśmy czarną dyskietkę od tego typka, git. O, a tu co? A, no mówiłem, że bez młota to nie robota. Jep, jep, dobra. I bierzemy karty, proszę państwa, do działu technologii. Wbijamy do środka. Uuu, jaki tu klimacik. Cześć, mogę ci pomóc w zdobyciu następnej dyskietki. Moja przyjaciółka z pokoju serwera ją ma. A więc pokój serwera. Wow, co tu się dzieje? Potrzebujemy pendrive'a. O, i od tego gościa chyba. Uważaj na to, co robisz. Nie mogę stracić swojej pracy. Dobra, dawaj tu pendrive'a, wbijamy. Trzeba wytrzymać w tym kółku 10 sekund, jak na odcinku Mr. Beasta. 3 sekundy jeszcze, no nie, prezes idzie. O dalej, bo uciekam, dobra, szybko siadam. Dobra, udało się, lecimy naprawiać kolejne maszyny na ratunek serwerowni firmy. O nie, padło światło. Muszę naprawić ten generator zasrany. Cyk, pyk. I niech nastanie światłość. No, dziękuję bardzo. Szefie, skończyłem robotę. O, i dyskietkę masz dla mnie, dzięki. I podobno w tym pomieszczeniu znajdziemy finalną dyskietkę, która pozwoli nam wydostać się z pracy. Menedżer nie może wchodzić, świetnie. Aha, i tu musimy przez te lasery się jakoś przedostać, taki ala tor przeszkód. Ojej, oj, dobra. Dobra, teraz jak James Bond, jak James Bond. Yp. A ty tam się nie odzywaj, szefunciu. Nie no, za te naprawy w firmie to naprawdę należy mi się podwyżka. Tu trzeba jakieś rury naprawić, gazy poskręcać. Powiedz, że to ostatnia prosta i do domu. Jopa. Gdzie jesteśmy? Ulala. Odwal się, że ty. Czemu on tu stoi? Co jest? Dobra, to się wydaje łatwe. Cyk. No nie. Jezu, myślałem, że będę musiał od nowa przechodzić wszystko. Hopsa. Robi się ciekawiej. Dobra, skaczemy na tą platformę, ciach i zeskakujemy, proszę państwa. Prawie meta, już prawie meta. Dobra, easy. Nie wygląda mi to na metę. Skaczemy, cyk. To się zapada, więc tutaj. Jest taki skok, proszę państwa. Cyk, mamy to. Nie no, bez jaj. Czy ja wam wyglądam serio na Jamesa Bonda? Tam jest przycisk, może on wyłącza te lasery. I laserom już podziękujemy. Bijemy szkiełko, bierzemy dyskietkę. Teraz wszystkie 6 dyskietek, które mamy, musimy iść i zanieść do pokoju kierownika i wtedy włożyć je w ten sprzęt.
I uciekniemy z pracy w końcu. Spadamy! Szybko, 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 szef gdzieś tu jest, szybko. To te drzwi, to te drzwi! Ostatnia prosta, nie mogę biec. Bramy dyskietki! I wygraliśmy, wygraliśmy, Boże święty. A więc dzięki za oglądanie, wbijaj na ten film i do zobaczenia. Elo!